Dzisiaj spróbujemy namieszać brykiet ze słomy. Tu jest, mamy słomę. Słoma jest taka yy, troszeczkę, powiedziałbym, że poszarpana, troszeczkę krótsza, ale moczona. Ja ją moczyłem trzy cztery dni, chyba stała w wodzie. Teraz wodę zlałem, taka żółta woda była, to wziąłem, to wszystko wylałem, żeby lepiej było to widać. Tu mamy oczywiście karton. Karton też jest namoczony, też kilka dni go moczyłem. Tu mam oczywiście przygotowaną czystą wodę, żeby to móc jeszcze przy mieszaniu dolać, dlatego że to wszystko stanie, musi być więcej wody, łatwiej wtedy ta mieszałka to wszystko rozbija. Także będziemy właśnie rozbijać i zobaczymy, jak jest z mokrą, moczoną słomą, jak się będą te brykiety nam układać. Tu właśnie mam wcześniej wykonywany brykiet ze słomy suchej. Była taka też pocięta, poszarpana słoma. To jest z kartonem i tak jak mówię, tylko że słoma była sucha, żeśmy jej wcale nie moczyli. No i chcę zobaczyć, jaka będzie różnica teraz. Czy ta słoma faktycznie będzie też tak sterczeć, jak to będzie schło, jak to się będzie w brykiecie układać. Doleję wody do słomy. Zobaczymy, czy nam tej wody starczy, niewiele tej wody. Chciałbym ją trochę rozbić, ale nie wiem, czy to się w ogóle nam uda, więc chyba będziemy wrzucali tak, jak, jak ona jest. Natomiast wezmę się za rozbijanie tego papieru. Wymieszam, tak jak powiedziałem, papier. No, chyba porządnie go rozbiłem. Wymieszam go teraz ze słomą i trochę pomieszamy znowu. No, myślę, że to dosyć dobrze jest już wymieszane. Dobra, spróbujemy kłaść teraz do brykieciarki i wyciskać już tą masę. No to nasza brykieciarka, już żeśmy wcześniej pokazywali ją, jak ona wygląda, jak ona pracuje. Więc bierzemy się chyba za wkładanie do formy tej naszej papki. Tu mi pani pomaga. No, sam ciekawy jestem właśnie, jak ta słoma będzie się wiązać z tym papierem, jak ten brykiet będzie wychodził.
No, widzę, że całkiem przyzwoicie to wygląda. No, można będzie chyba tylko, tylko tyle, że trochę grubsze robić, troszeczkę więcej. No, trochę taki cienki nam wyszedł, ale w porządku. Ale mi się wydaje, że jest mokry. Czuć, że jest taki, no być może albo dużo papieru, a może przez to, że słoma moczona i jest taki, czuć, że dużo bardziej wilgotniejszy, aniżeli żeśmy to robili ze słomy suchej. Zobaczymy drugiego, może trochę więcej się włoży do formy i trochę bardziej może będziemy starać się wyciskać tą wodę. Zobaczymy, jak nam to będzie wychodziło. No już taka kostka widzę pełniejsza, trochę większa. Zaraz sprawdzę. Teraz wyciągniemy tylko jeszcze tą rurkę. Zaraz zobaczę. No pełniejszy, ale jest, jest, pójście, jak się jeszcze się woda wyciska. Nie wiem, moim zdaniem, nie wiem, ja bym nie robił zmoczonej słomy. Wydaje mi się, że te, co robiliśmy ze słomy suchej, też tak w ten sposób mieszaną, tylko nie moczoną słomę, że konsystencja była troszeczkę ciekawsza. Tu jest bardzo dużo wilgoci, bardzo to wszystko mokre. Nawet po wyciśnięciu, jak widzieliście, dosyć mocno się wyciskało. Mimo to taki on jest jeszcze w dalszym ciągu, no wilgotny taki. Bardzo wilgotny bym powiedział, także nie będę robił. Będę robił, jeśli będę robił, to na pewno suchą słomę będę dodawał. Dołożę jednak trocin, takich mam trocin suchych spod krajzegi, bardzo drobnych. Po prostu szkoda mi tego papieru, bo no, brykiet chyba nie będzie ciekawy tamten. A żeby się mi nie zmarnowała już ta masa, to właśnie dołożymy tych trocin. No i to się trochę się zrobi gęściejsze, mniej tej wody się wyciśnie. Wydaje mi się, że będzie fajny brykiet z tego na powstanie. No zobaczymy jeden brykiet właśnie z tymi drobnymi trocinami, taką masę żeśmy wymieszali. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Mi się wydaje, że będzie na pewno lepszy.
Nie, no zupełnie inaczej wygląda. Spójrzcie. I twardszy. Już czuję pod palcami, jak się wdusza, zupełnie inny. Już tak sprężynuje, nie jest tak, że się wdusiłby, tylko sprężynuje, zupełnie co innego. Niewiele, jak widzicie, wyszło nam tych brykietów. Mamy tylko pięć sztuk, z czego tam jeden taki cieńszy. Tego małego pierwszego to rozbiłem, tak od razu powiem. Rozbiłem go, wymieszałem go razem tu później z trocinami, bo taki był cienki, nie wiadomo do czego. Yy, jakie wnioski? No tu żeśmy też dorzucili do pełnego, widzicie, yy, trocinę drobną. I powiem tak, jak ja bym sobie ten trocin, yy, brykiet, gadam z trocinami, yy, brykiet robił, to na pewno bym sobie mieszał z suchą słomą i na pewno bym domieszał do tego wszystkiego trociny. Zupełnie inaczej wygląda, zupełnie inaczej i się, ten to jest dosłownie, jak widzicie, nawet biorę go w palce, to to wszystko chodzi. Ja wiem, że on się wyschnie, zrobi się twardy, na pewno się nie rozbije, na pewno się nie rozkruszy. Natomiast yy, z trociną już jest zupełnie inny, już jest twardszy i wydaje mi się, że na pewno się będzie to dużo lepiej paliło, na pewno dłużej się będzie paliło, więc sama mokra słoma nie wydaje mi się tutaj dobrym rozwiązaniem.